Firma WB Precision Machining powstała w 2013 roku. Jesteśmy firmą zajmującą się obróbką skrawaniem. Można powiedzieć, że jesteśmy większą narzędziownią. Firma znajduje się na obrzeżach Bytomia, jesteśmy niedaleko stref ekonomicznych Gliwice, Katowice. W 90% klientami naszej firmy są duże, duże firmy związane z przemysłem automotive, dla których produkujemy części zamienne na linie produkcyjne, wymyślamy oprzyrządowania oraz oprzyrządowania kontrolne. Wdrożenie oprogramowania ONECNC oraz IRONCAD na pewno przyspieszyło naszą pracę. Wcześniej nie mogliśmy przedstawić klientowi naszych pomysłów, jak również nie mogliśmy współpracować na plikach, które przesyła nam klient. Teraz możemy takie rzeczy bez problemu robić. W przypadku programu IRONCAD bardzo pomocne są biblioteki oraz elementy gotowe. Pozwalają na wykorzystywanie elementów gotowych, ale pozwalają też na tworzenie swoich bibliotek, w których można przechowywać zaprojektowane przez siebie elementy i wykorzystywać je w późniejszym czasie. Nietypowym zleceniem dla nas było naprawa, można powiedzieć, odtworzenie karterów starego rosyjskiego motocykla sprzed I wojny światowej. Przyjechał do nas pan, który szukał firmy, która podejmie się odbudowy tych karterów. No i za pomocą programu ONECNC oraz skanera udało nam się to w 100% odtworzyć. W zależności od rozwoju firmy na pewno będziemy chcieli poszerzyć posiadanie licencji również projektowych IRONCAD oraz ONECNC, które wspomaga maszyny.